Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem tribalgames i witam was w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator 2. Słuchajcie, przyjmujemy sobie tutaj nowe zlecenie, czy nie? Myślę, że na razie sobie takiego nowego zlecenia tutaj nie przyjmę. Na pewno sobie weźmiemy w dealera naczep. No i tutaj mamy naczepy dostępne. Ta jest droższa, ale tak naprawdę no niczym się nie różni niż po prostu masą własną, no i jedną osią więcej. Ale co więcej, tutaj mamy zablokowaną jeszcze firankę, kolejna, tak, ta firanka czy coś innego. Możliwe, że firanka, no dobra, mniejsza o to. Firanki mamy tutaj, one są, kurde, no to jest niby trzyosiowa, więc ciężko mi powiedzieć, czy 50 tysięcy dołożyć i kupić tą trzyosiową. Dobra, niech tak będzie, chociaż nie wiem, jaka tutaj będzie różnica. Tak, no i kwestia tego, gdzie mamy garaż. Mamy garaż, kurde, dopiero tutaj. No i tutaj tak naprawdę do tego garażu ta naczepa trafia. Gratuluję, twoja naczepa została zakupiona i została odesłana w wybranym garażu. No właśnie, dopiero jest tam odesłana, czyli czysto teoretycznie nie mogliśmy, nie musieliśmy kupować jej. Ale dobra, jeszcze na przykład menadżer zarządzaj garażami. Mamy garaże Dortmund, ulepszenie. Ile kosztuje takie ulepszenie? O matko, 800 tysięcy ulepszenie takiego garażu kosztuje. Masa kasy, masa. Pamiętacie, jak mówiłem jeszcze odcinek temu, że nie chcę brać kredytu, prawda? Ale ja chcę tutaj się, jednak zmieniłem zdanie. Planuję się tutaj mocno rozwinąć. Więc bank się na pewno ucieszy, bo ja tutaj chcę taki kredycik no, bardzo duży sobie wziąć, mianowicie 1,8 miliona. Jeszcze mamy dostępny na przykład taki kredycik 400 tysięcy do tego i go też weźmiemy. Czyli do spłaty mamy całkiem, całkiem sporo. Spłacić nie <laughs> możemy, bo nie mamy, czy możemy? Możemy, mamy przecież czego. Ale dobra, jeśli chodzi o kredyty, no kredyty zaciągnęliśmy i tutaj menadżer garaży. Ulepszamy go. Ulepszamy go, tu nie ma żadnej wątpliwości, 835 tysięcy i możemy teraz zakupić jeszcze dwie ciężaróweczki, dzięki czemu zaczniemy zarabiać na tych ciężarówkach też dodatkowo. Kierowcy będą zdobywać nowe doświadczenia. Więc no i ja tutaj nie będę ukrywał, no garaż już jest udostępniony, postawiony, więc myślę, że nie ma co po prostu... Kurde, ale mam tutaj długiego włosa, nie sądziłem, że aż tak długi jest na tym ręku ten jeden włos.
Ale dobra, fajnie, fajnie to wygląda. Ciężaróweczka w środku, dziwne, bo nie mam takiej ciężarówki. <laughs> Ale dobra, zysk średni, zysk dzienny z ostatnich 7 dni. Dobra, koszty na mały garaż, koszty na duży garaż, tak to wygląda, ale dobra. Dealer ciężarówek, dealer ciężarówek. No i mamy dealera ciężarówek, szukamy takiego dealera ciężarówek, no dealerów mamy pełno. Mnie oczywiście interesuje Volvo. Musimy tam się udać, czyli teraz z Hiszpanii do Niemczech wróciliśmy. No i tutaj nie będę ukrywał, tak? Mamy tutaj naszą ciężaróweczkę, takie dwie sobie kupimy. Mało tego, personalizacja konfiguracji. I interesuje mnie tutaj malowanie, bo ja tutaj się bawiłem po prostu tak, tak się po prostu bawiłem. I zrobiłem sobie coś takiego. Zrobiłem sobie coś takiego, może to nie wyszło tak w 100% tak, jak ja bym chciał, ale potwierdzamy, że tak ma to właśnie wyglądać. No i tutaj sobie oczywiście, kurde, możemy kupić nawet lepszą ciężarówkę. Ale dobra, póki co kupujemy. Zamienić nie chcemy. Wartość wymienna. Nie, my chcemy kupić ciężarówkę, czyli dokupujemy kolejną. Czyli mamy takie po prostu malowanie. Okej, jest ciężaróweczka. Pach, trafiła do Dortmundu. Może niepotrzebnie to wychodzi, ale zobaczcie, jak ona się ekstra tutaj nam prezentuje. Volvo FH, bodajże 16. Sleeper. I tu jeszcze oczywiście tylny wizerunek naszego Volvo. Moim zdaniem wyszło to naprawdę bardzo fajnie. No nie sądziłem, że aż tak będzie się prezentowało dobrze, mimo że może to nie jest najlepszej jakości wykonania, ale mimo to moim zdaniem się prezentuje naprawdę bardzo zarąbiście. I my jesteśmy kierowcą tej ciężarówki, ale nie o to chodziło, tak, żebyśmy my właśnie tutaj kierowali tą ciężarówką. Nie, no moment, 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 studio fotograficzne, tu miało to być. I zobaczcie, jak to fajnie się nam tutaj prezentuje. To jest nasza ciężaróweczka wiedźmińska. Takich ciężarówek na pewno będę w najbliższym czasie robił znacznie więcej. Może i też własną naczepę będziemy gdzieś tutaj sobie modernizowali pod tym względem. Ale to się nie kończy, bo mam jeszcze milion na koncie.
Mamy kolejną ciężarówkę, kolejny, nie man, kolejne Volvo to będzie. Nie możemy niestety kupić online z tego względu, że musimy posiadać przynajmniej tak, tu możemy dużo mocniejszą kupić za 700 tysięcy. Także no tutaj już tu mamy klasika. Ale tutaj chyba nie mamy zrobionego malowania, jak się nie mylę. Sprawdzimy. Nie, tutaj nie mamy malowania zrobionego. Kurde, ale już jest mocniejszy, nie? O ile koni? O, kurde, jeszcze mocniejszą, 500 konną możemy kupić, ale no tutaj już musimy te 800 wydać. Znaczy tu mamy malowanie dostępne. Jeśli jest, to kurde bym się skusił. Ogólnie jest dostępne malowanie, ale no nie w 100% tak jakby to miało być, ale jest. Może faktycznie się skusimy na tę ciężaróweczkę tutaj, żeby ją kupić. Potwierdzimy. Tutaj mamy 800 tysięcy. Kurde, no kupimy, no co tam szkodzi mi, no w końcu stać nas na to, by taką ciężarówkę sobie kupić. Oczywiście wszystko za kredyty. Fakt, że tutaj na ten model konkretnie nie przygotowałem tej grafiki, ale no jest jaka jest. Bo tutaj znacznie wyżej to mogło być umieszczone. Kurde nie, ta ciężarówka jest na bank już moja. No i bajka, kurde, mamy to 300 tysięcy jeszcze na koncie. O, chyba czuję, że mamy dobry dzień na wydatki. Dealer naczep. I tutaj kupimy sobie już tańszą naczepę. No i oczywiście umieszczamy ją tutaj w naszym garażu. Pyk, poszła. Ile mam na koncie jeszcze? 200 tysięcy. Pyk. Poszła. Ha. Tak kto by się spodziewał, że całą kasę wydamy w jeden dzień. Ba, w kilka minut. Dobra, agencja pracy. Szukamy kierowców. Szukamy kierowców. Zatrudnij kierowcę. Mamy kilka agencji pracy. Szukamy bardzo takich odpowiedzialnych kierowców. Tutaj myślę, że mamy pierwszego 1,7 z oceną. Zatrudnij kierowcę. Dortmund.
Ta jest moja. Ty możesz wziąć tą, bo widzę, jesteś taki trochę lepszym kierowcą. Okej. <clears throat> Zatrzymamy tutaj jakiegoś kierowcę. Ten tutaj się tak najlepiej prezentuje. Delikatne ładunki, no ale ty też się dobrze prezentujesz tutaj, jeśli o to chodzi. Dobra, tego sobie weźmiemy. Ma lepsze preferencje. I twoja ciężaróweczka oczywiście trochę ta gorsza, ale zawsze, zawsze jakaś jest. Dobra, tak to wygląda. Menadżer naczep. Zarządzaj naczepami. Dobra, jedna chyba jest z tych droższych, mi się wydaje, ale nie wiem która. Okej, tej będziemy używać. Czy na pewno chcesz użyć tej naczepy? Jasne, że chcę użyć. Okej, wybrana naczepa czeka na mnie w Dortmundzie. One są wolne, czyli 300 teoretycznie. Czyli 300 teoretycznie, skoro jest wolna, to nasi pracownicy powinni z nich korzystać. Bezczynna. Za chwilę to oczywiście sprawdzimy. Okej, zobaczymy to po prostu za jakieś 10 minut sobie. Czy w ogóle z tematem tutaj ruszyliśmy. A my w ten czas, słuchajcie, znajdujemy się... Mamy 131 km do przejechania. Znajdujemy się Ossenburg, dobra. Musimy do Dortmundu przejechać. No i ja myślę, że nie będziemy tutaj sobie robili jakąś podgórkę. No i nasze zadanie po prostu będzie sobie taką trasą do Dortmundu znaleźć, ale raczej nie ma nic. Wszystko jest dużo dłuższe, więc <laughs> jedziemy na pusto. Jedziemy na pusto nową ciężaróweczką. Jeszcze raz sobie ją obejrzymy. No szkoda, że no nie zrobiłem tego modelu graficznego na tą większą ciężaróweczkę, ale mimo to i tak się dobrze tutaj to prezentuje. Chyba szybko dojdzie. Gdzie tu mi się pchasz, panie? Dobra, to ja ustąpię. Tam ma już 500 koni. Dalej, dalej, jedź, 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 bo jadą ciężarówki. A i nie zdążę, no.
Ta już ma 500 koni. O, dziękuję ci, panie. No 500 koni oznacza większą moc. A przede wszystkim większą moc startową z ładunkiem. Szybsze rozpędzanie się. Już myślałem, że będzie czerwone, ale całe szczęście, ale mimo to, zobaczcie, wyhamujemy do zera. No i niestety musimy sobie od początku radzić. Dobra, tutaj też mamy większy zasięg na tym paliwie. Na zbiorniku paliwa, bo mamy prawie 3,5 tysiąca kilometrów możemy przejechać na takim jednym zbiorniku. Czyli już prawie jedziemy stówką. Coś pięknego. Jak ją za chwilę uszkodzimy, to normalnie nie wiem, co zrobię, tym bardziej, że mamy bardzo mało kasy, bo mamy 32 tysiące, a plan jest taki, by... Ojejejejej, o, się spociłem. O, właśnie, zmęczenie nas tutaj dopada. No będziemy musieli odpocząć, nie ma innej w ogóle opcji. Że gdzieś tutaj pauzę będziemy musieli sobie wykręcić w tym wszystkim. Pięknie, 120 już na liczniku, 100 km do celu. Ja mam 10:37 na miejscu. Ja myślę, że będziemy dużo szybciej. Tu chyba żadnej bramki nie mamy, także tu śmigamy. Plus 50 XP za 100 km swobodnej jazdy. Czyli dostajemy 50 punktów doświadczenia za każde 100 km jazdy na pusto. No moim zdaniem to jest dobra rzecz, bo taka jest prawda, że no tych punktów nam tutaj brakuje. No i taka kwestia, no jeśli byśmy dostawali 1 do 1, no to by się tak naprawdę nam nie opłacało tutaj jeździć z ładunkiem, tak, żeby zdobywać te punkty doświadczenia, tylko po prostu no 3,5 tysiąca, 1,5 tysiąca punktów doświadczenia, tylko jechać przed siebie i zbierać tutaj kilometry. Fajna rzecz na początku, tylko oczywiście no paliwo też kosztuje.
10:37 mieliśmy być na miejscu. Tutaj już mi wychodzi, że będziemy około godziny 10, ale jeszcze mamy pół godziny drogi. No i tutaj ta ciężaróweczka mnie mocno wyhamowała. Słuchajcie, nic nie jedzie, więc zaryzykuję. O, abym lakier przydrapał, oj kurde, to by bolało. Nówka lakier. Wiedźmińska ciężarówka, mówię, tylko że ta grafika nie jest typowo na tą kabinę, także no wygląda jak wygląda, że ta góra jest niekompletna, ale okej, moim zdaniem jest całkiem spoko. To była pierwsza grafika, którą tutaj robiłem, także następna już myślę będzie dużo lepsza. No i patrzcie, praktycznie na 10 sobie tutaj zejdziemy na miejsce. Oczywiście jedziemy po nic innego jak po naszą... O kurde, ale ostro hamowane. Dużo nie brakowałoby, abyśmy przejechali. No w sumie to mocno przejechaliśmy. Niemal mamy taki moment startowy jak osobówka. Przynajmniej na pusto. Okej, jedziemy w lewo. Jesteśmy praktycznie w siedzibie swojej firmy. Dopada mnie zmęczenie. No jakby nie inaczej, no kurde, tyle w trasie. Jest i nasza firma, która się mocno rozbudowała. Możemy sobie wjechać do garażu. Sobie tutaj chwilę postać. Ale co więcej, teraz bym chciał na przykład pauzę sobie wykręcić na mojej firmie. Czy to jest w ogóle możliwe? Te. Słuchajcie, no, naczepa jest jaka jest, tak? Jest to firanka, ale z czasem na pewno będzie tutaj przez nas zrobiona też jakąś reklamę sobie tutaj walniemy z jednej, z drugiej strony, może nawet i na dachu. Ja bym chciał pauzę wykręcić. Na firmie raczej to jest niemożliwe, widzę, no szkoda. Ale jest jedno pewne, za chwilę sobie taką pauzę tutaj wykręcimy. Bierzemy sobie w tym momencie, no można powiedzieć, wrócimy sobie jeszcze tutaj może. Wyłączymy sobie tutaj.
Tak, i tak się prezentuje w tym momencie nasz cały zestaw. Oczywiście gdzieś tutaj z czasem sobie tą grafikę na tą naczepę zrobimy. Tak, a my tutaj postaramy się przyjąć pierwsze zlecenie, rynek ładunków. I to będzie ładunek, i tu się kwoty już, że tak powiem, zaczynają, czy inaczej kończą się już na 90 tysiącach. No to już jest fajne, fajne. Dobra, jesteśmy w Dortmundzie, tutaj raczej nie będzie nic dużego. Sprzęt medyczny, 5 ton. Tyle co nic. Bierzemy ładunek o wysokiej wartości, ładunek delikatny i pilna dostawa. Bierzemy to zlecenie, z tym zleceniem tutaj sobie pojedziemy. Chociaż szczerze mówiąc, powiem wam, liczyłem na jakąś krótką trasę. Ja troszkę tak się zapomniał, zapędziłem, bo mówiłem sobie, zrobimy dzisiaj taką krótką trasę, a tutaj jednak zaskoczyło mnie to, że sam się zaskoczyłem i wziąłem, no nie krótką, a długą trasę. Kurka mać, no. No dobra, no, pojedziemy tą trasę już. Oj, kurde, nie rób mi tego. Na samym początku naczepę chcesz uszkodzić, ledwo wyjechałeś z firmy, a już mają powstać tutaj uszkodzenia. To teraz tylko możemy uszkodzić ładunek. Naczepy już nam nie wolno uszkadzać, bo jest nasza. Każdy procent uszkodzenia to są dla nas straty. Tak, rynek przesyłek. No tak my tego zlecenia... No co jest? Nie ma żadnego? Nie, no co tutaj się dzieje teraz? A dobra, rynek ładunków. Pomyliło mi się. Dobra, może faktycznie jakąś krótszą sobie weźmiemy. <laughs> Za 2000? Nie no. No kurde, długa trasa, nie? To mamy za 6000. Nie no, słuchajcie, no już pojedziemy. Tutaj mamy 421 km do przejechania, czyli po prostu no nieco dłuższy odcinek niż zwykle. No bo faktycznie tutaj porobiło nam się tutaj troszkę z tymi zakupami, ale teraz no musimy troszkę tutaj też albo dobra, załadujemy się, ale nie pojedziemy dzisiaj tej trasy, pojedziemy sobie w tą trasę w następnym odcinku, ale tutaj jeszcze sobie troszkę poszpyramy. W pierwszej kolejności musimy cofnąć.
No ale trzeba, mimo to trzeba pod rampę cofnąć, to tak nie jest, że może być krzywo, ale musi być pod rampę. Dobra, gasimy silnik. No i nic innego jak załadunek towaru. Taki załadunek trwa no mniej więcej 50-40 minut, nie wiem dokładnie, nie zwróciłem na to uwagi. Tak, wieziemy tutaj bardzo delikatny towar, no i przede wszystkim pilna dostawa, to jest raz. Dobra, na tym etapie tu kończymy. Ale kolejny etap jest taki, że zarządzanie naczepami. Czy nasze naczepy pojechały w końcu w trasę? Wygląda na to, że tak. Status, są w trasie, mapa, zobaczymy, tak, i sobie jadą, przemieszczają się. To jesteśmy my, to jest jeden kierowca, a to jest drugi kierowca i oni sobie tutaj po prostu już jadą. Mamy trasę pierwszą, on sobie tutaj jedzie. Mamy co konkretnie wiezie? Puste palety wiezie, ok. A jaki zysk z tego będzie miał? Coś? Nic nie wiem. Tu panele strocin, ok. Czyli dwóch jedzie do tego samego punktu. Najważniejsze, że no już zarabiają, tak? Dobra. Menadżer kierowców, no wiadomo, są w trasie. Puste palety. Stawka podstawowa 1721. Dostawa plus 49 za kilometr. Tyle sobie wołasz, tak? No ty gadzie. Sporo sobie wołasz. Ty, no kurde, też sobie wołasz dosyć sporo. No ale też masz swoje umiejętności. No to jest raz. Zarządzaj ciężarówką. Ciężarówki są w trasie. No ale ile za tą trasę tak naprawdę dostaniecie? No ja na tą chwilę nie mam pojęcia. O moment, moment. Mamy tutaj pierwsze dane. Są pierwsze dane. Dystans. Aha, to są <laughs> moje dane. Dobra, bo to jest dystans w trakcie zlecenia bez zlecenia.
Całkowity przejazd, przejechany dystans. Tak, to jest moje dane ciężarówki to są, także no to się tutaj nie tyczy, a to się dopiero okaże. Na służbie, tak, wszyscy są na służbie. Ja myślę, że w tym momencie ten odcineczek będziemy kończyli. Jeśli wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapki, komentarze i subskrypcję. My się widzimy już niebawem w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.